Uuu, o nie, owłosiony Fleetway. Chcę sam to pokonać. No, dźwiękowy. Tak, jestem dźwiękowy. Owłosiony dźwiękowy. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Porozmawiaj z mamą. Okej, styl robloxowy stary. Nie jest jeszcze tak źle. Okej. Stara, wszystko w porządku? Ostatnio martwiłem się o twojego tatę. A, muszę klikać, okej, dobra. Nie przestaję pić Bloxy Coli. Idź porozmawiaj ze swoim tatą i sprawdź, coś z nim jest nie tak. Dobrze, że nie piję innego środka, bo by było jeszcze gorzej. Tak to będzie miał problem z zębami, ale okej. Rozmowa. Musimy porozmawiać, to jest bardzo ważne. Potrzebuję, żebyś dał mi więcej Bloxy Coli. Dostałem do ostatniej puszki. Dotarłem do ostatniej puszki. Nie sądzę, żebym mógł przetrwać dłużej. <laughs> Idź do sklepu po drugiej stronie ulicy i kup mi coś. A może byś mi dał pieniądze? Mogę jeszcze ze starą porozmawiać? O, mogę. Ona powie pewnie to samo, więc ja jeszcze nie klikam. Co, mamy pójść po Bloxy Colę, okej. Idziemy po Bloxy Colę. Dobrze. Bloxy Cola jest za mną. Serio? O, wow. Okej, cześć. Za tak za darmo? Okej. Nie ma problemu. Jak za darmo dają, to biorę. To masz. Och, tak bardzo tęskniłem za tobą. Moja jedyna miłość, Bloxy Cola. O, bogowie, Bloxy Cola wzywa mnie. Co tu się dzieje? To miał być horror, co nie? Odwiedź dom babci. Ach, nie zapomnij odwiedzić swojej babci. Potrzebuję pomocy w dostarczeniu paczki, powiedziała. Skąd o tym wiesz? Okej, no dobra, to idziemy. Cześć. Dziękuję za przyjście mi pomóc. Potrzebowałem... Co? Pomocy w dostarczeniu paczki do sąsiada. Ich paczka musiała zostać wysłana do mojego domu przez pomyłkę.
Nie martw się, ich dom jest po drugiej stronie ulicy, więc powinno być szybko. Uważaj jednak, sąsiad jest dziwnym człowiekiem. Jasne. Aha, mogę sobie tak wejść do jego domu? Okej, spoko. Masz. Dlaczego jesteś w mym domu? Bo nie zamknąłeś drzwi. O, stoję tam. W ciąży. Och, masz moją paczkę. Dzięki chyba, mógłbyś się tak pukać. Skoro już tu jesteś, to dlaczego nie oglądasz ze mną telewizji? Nie chcesz ze mną oglądać telewizji? Hehehe, fajny żart, kolego. Powinieneś uważać, z kim żartujesz. O, zaczynam oglądać telewizję. Turn off! Turn off the right! Turn... O, super. What the fuck? Myślę, że prąd właśnie się skończył, człowieku. Boję się jednak rzeczy jednej. Człowieka! O, introwertyk. Tak jak ja. Będziesz musiał udać się za dom i zesetować generator dla mnie. Proszę, błagam. A w ogóle się noc zrobiła. Fajnie, fajnie, że się noc zrobiła. Jak prąd zgasł, to też słońce zgasło, tak? Zresetować generator szybciej się nie da. Dłużej się nie da. No. Biegać się nie mogę. I cannot run. Się cieszy. Z czego się cieszysz? Dzięki za to, że robiłeś tego człowieka. Nic nie robiłem. Jestem ci winien wielki czas. Prawdopodobnie powinieneś wrócić do domu i trochę odpocząć. No co ty nie powiesz? Do widzenia. Do widzenia. Spadam stąd. Bye bye. Bye, jajo. O, stara tutaj stoi. Powinnaś iść spać, jest dość późno. Okej. Ale naszego starego wysadziło w powietrze. Nie wiem, gdzie on poleciał. W ogóle. Śpi. <laughs> O, już mam normalny skin. Fajnie. <laughs> Już się zmieniłem, poprawiłem się. Wygląda na to, że nie możesz zasnąć. Dzień 2. Aha, i tak zasnąłem. Okej, spoko. Nie wnikam w to. Porozmawiaj z mamą. I ta ściąga zbagowana, bo nie ma polskich znaków. O, jest zmartwiona. O, o. Tata wciąż nie wrócił do domu od wczoraj. Pewnie po mleko poszedł.
Idź do sklepu i porozmawiaj ze sprzedawcą, aby sprawdził, czy go nie widział. Zaczyna mnie to <clears throat> niepokoić. Ale mogłabyś nie puszczać pindów. Bardzo bym prosił. Szukasz swojego taty? Tak, widziałem go jakiś czas temu. Myślę, że szedł w stronę domu sąsiada. O, porozmawiaj z sąsiadką. He? To już nie wiem, jakiej jest płci, okej? Nie wnikam w to, czy to tłumacz, nie wiem, czy coś. I to ze sąsiadem porozmawiać, dobra. Czy szukasz swojego taty? Tak, jest tutaj, za moim domem w tej chwili. Miał za dużo Bloxy Cola, nie chciałem, żeby zachorował na mojej dobrej kanapie. E? Miał też ten dziwny wygląd w oczach. Przerażające rzeczy, man. Przerażające rzeczy, man? Okej. Ci na to wychodzi, nasz stary będzie nawiedzony przez tą Bloxy Colę. O, rzeczywiście ma jakiś porąbany. A jak wejdę na niego? Czekaj, mogę na niego wejść? O, poczekaj. O, zniszło zrobił. No, co mi się stało? Pisior mi jakiś wyrósł. Pusta laska. He? Pusta laska. <laughs> O, shit. Uuu. Uuu. Szepczące dziury. Chodzi mi o mój odbyt? Dlaczego są teraz tutaj? Nie, to nie jest w porządku. O, no, na chwilę spojrzałem się, co tam w streamie. Czas się zbliża. Creepy. O! O! Wyczarowałem kulę. Widzicie? Jaki timing? <laughs> O, stary wrócił. Normalizował się. Super.
Stary leży. Co ci jest nie tak? Moja głowa mnie zabija. Dlaczego jestem teraz na zewnątrz? To takie rozmyte. Powinieneś wrócić do domu i trochę odpocząć. Złapię cię za minutę. To ja powinienem się tobą zaopiekować. Ty coś masz z głową nie tak, chłopie. Znaczy ojcze. Czy naprawdę chłopem... Dlaczego ojca nazywam chłopem? Czy no powie też, że powinienem spać? Cieszę się, że go znalazłeś. On naprawdę musi skończyć z Bloxycolą. W każdym razie powinieneś udać się do łóżka, jest za późno. Widzicie, dlatego nie nadużywać takich rzeczy, bo wtedy zmienicie się w takiego czegoś. Wygląda na to, że nie możesz zasnąć. I tak zasnę, i co z tego? I tak zasnąłem. Porozmawiaj z tatą. Idę. W ogóle, a stare w ogóle nie wiem. O, stary. No! My Bloxycola zniknął! To wszystko zniknęło. Musisz dostać mi więcej Bloxycola w sklepie Sony. W Sony nie sprzedają Czuję, jak energia zdejmuje się z mojego ciała, gdy mówimy! Okej, spoko. Nie mam innego wyjścia chyba, nie? Czy twoi ojcowie? Czekaj. Czy chcesz powiedzieć, że moja matka... O fuck. Mam dwóch ojców. Shit. Przepraszam, człowieku. Nie mamy nawet żadnego Bloxycola. Jeśli naprawdę potrzebujesz Bloxycola, może za sklepem być jakaś partia śmieci. Zwykle wyrzucamy stare przed ich wygaśnięciem, ale powinniśmy być w porządku do picia. Jeśli twój tata naprawdę tego potrzebuje. Zignoruj również Hobo Larry'ego, jeśli go zobaczysz. Kogo? Kogo mam zignorować? O, Hobo Rary. Cześć. Uważaj na demona, który żyje w tym śmietniku. Jakiego demona? Z czym ty gadasz? Demony przecież nie istnieją. O fuck.
To nie ja poleciałam, to kamera poleciała. Czemu? Jeśli się pojawi, nie ruszę się. What the fuck? Okej, to... Jesus Christ! Dobra. Dlaczego weszliśmy do śmietnika? Czemu ryzykujemy życie? Dla Bloxy Coli. Okej. Okej. Prawie tu są. Ściana się rozbija. Gives you the power, do anything. Propaganda wyświetla sobie chyba. O. Ktoś bije ścianę. A stary jest? Starego nie ma. Stary został opętany. Starą też opętało. Stara. Dobra, uspokój się, Jezu. Wiem, że te sprawy i tak jest, ale spokój się. Może powinni nam po prostu spać, okej. Nie wiem, czemu znowu jestem kobietą. Jak jestem Sonikiem. Chyba spać. Ale chyba to nie jest dobry pomysł. W ogóle to oko. Nie, nie mogę. W litwie leżący. Flota. Wygląda to, że nie możesz zasnąć. A i tak zasnę. Nieważne. Whatever. Dzień czwarty. Dzień czwarty. Dom, dom. Porozmawiaj z tatą. Okej. Utknąłeś głowę w Bloxy Coli? Okej, nie ma sprawy. Wszystko, co powiem, to teraz Bloxy. Och, jak ja cola dla ciebie, nie Bloxys. Bloxy Cola, Bloxy Cola, Yupi Bloxy. Okej. Porozmawiaj ze sprzedawcą. Teraz wszystkich opętało, okej. A nie, sprzedawcę jeszcze nie opętało, okej.
Walcz o dziwne rzeczy, które dzieją się w tym mieście. Czemu mam walczyć? Pomyśl, że ma to związek ze zmianą klimatu lub sumą. Zmiana klimatu, co? Porozmawiaj z sąsiadką. Okay. A już z babcią to już nie. Babcia została olana totalnie w tej grze. Pierwsze co, to idziemy do sąsiada, który nas po prostu zatrzymał. O! A kto się patrzy w oknie? Też został pewnie opętany. Sąsiedzie, to chyba nieodpowiedni koleś tutaj siedzi. Co ty, człowieku? Czy widziałeś już mojego nowego kota? Czyż nie jest urocza? To nie jest kot. Odwiedź o, te... Babcia już. Babcia. Naprawdę muszę spać. Babcia. Spróbuj zasnąć. Crazy babcia. Crazy babcia. Babcia się zmienia w Spidermana. Nie, ja ucieknę. Ja ciekawe, co jest za tymi drzwiami. O, nic. W sumie, okej. To się dowiedziałem. Spróbuj zasnąć, coś nam nie wychodzi. O, teraz zasnęliśmy, okej. <laughs> Lagi w zasypianiu, okej. Opóźnienie w zasypianiu. Wygląda na to, że nie możesz zasnąć. No. Serio? A i tak zaśniemy. Co z tego? Dzień piąty. O, czarno-biało coś. Co mi się włączyło? Tryb lat 50. czy co? O co chodzi? Szukaj klucza. O, mogę to dotknąć. Ale to nic nie daje, super. Macanie, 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 macanie. Gdzie jest klucz? Key! Where's the key? Teraz jest już za późno. Ale chyba warto było spróbować. Spróbuj znaleźć właściwą ścieżkę. The fuck? Aha. Horyzont. What? To nie koniec? Już myślałem, że mnie tepnęło od tego. Holy shit. Interakcja.
Co krzyk był? To jeszcze nie... Szukamy ścieżki jakiejś, tak? O, the fuck, obserwują mnie. Grobowce, co to za grobowce? Przywołać? Rozmowa? Duchy wciąż trzymają się tego świata. Czasami muszę sobie przypomnieć, że już ich tu nie ma. Pozostaje tylko pustka powłoka tego, co było. Przywołać. Kim ty jesteś? Hashtag, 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 hashtag. Co? Co? Kto to jest? Kto to jest? Jak się chcę dowiedzieć, kim jest ten hashtag hashtagowany. O. You are so skibidi, co? Co ja właśnie odkupowuję? This game is like my enemy Lina. Ta gra jest jak mój wróg Lina, co? Kim jesteś, Lino? Kim ty jesteś? I love Bradley Upper Curse the Third. What? What happens after this? Co jest? Co to za chłop? Co to jest? Mówiłem ci. Co jest? Co ma jakiś brok ma w sobie? Co to za typy? Naprawdę. Ja nie widziałem ich, nie, ich nigdy nie widziałem. Na żywo. A? Jestem zmęczony. O, chłop jakiś w Adidasach. Jesteś nowy? Jestem wciąż sobą. Nie znam cię, chłopie! Niektórzy ludzie lubią zostawiać wiadomości na grobach. Jeśli chcesz, możesz zostawić wiadomość na grobie też. To interaguje z grobem. Wkrótce to wszystko, co pozostanie. Co? Mogę zostawić wiadomość na grobie? W sumie to robię, więc... Mogę napisać wiadomość. Okej. Zniszło. Potwierdź. Aha. Lol. Kim ty jesteś? Dotknę cię. Nie dotykaj. Opuszczam to. Nie te okrzyki.
Idź do sypialni w domu. What? Jak ja mam się tam dostać? O. Oh fuck. Tak! Niestety się kończy życie. Oh my god. Nasi rodzice zostali opętani. Dlatego nigdy nie pijcie. <laughs> Nie przesadzajcie. Bo wtedy całe środowisko zostanie opętane. Nie, nie lepiej tego nie robić, prawda? O! Wow. Hej. Obudź się. Cześć. Cześć, Froto. Froto, obudź się ze snów. Froto, obudź się, posunąłeś się za daleko. Co ja zrobiłem? Ja nic nie zrobiłem. Wieczny odpoczynek. Co? Ending rest. Jest więcej endingów? What the hell? Okej, dobra, to już tyle.